dwudziestego dziewiątego października otrzymaliśmy informację, że poszukiwany od kilku miesięcy pedofil został zatrzymany w pobliżu jednego z otwockich gimnazjów. Wypowiedzi na ten temat udzielił nam prokurator Jacek Gałązka.
To czy osoba zatrzymana jest łączona ze sprawami molestowania, które miały miejsce w sierpniu?
Wcześniej, na pewno.
Czy była to kolejna próba molestowania jakiejś osoby?
Nie, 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 nie. To nie była kolejna próba. Został zatrzymany w wyniku czynności operacyjnych policji.
Czy został on aresztowany?
Tak.
I jaką karą zagrożone jest przestępstwo, którego się dopuścił?
W tej chwili jest to przestępstwo zagrożone, to, które w tej chwili ma, to jest no, do dwunastu lat.